Love. It's all about love. Can't get enough of.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Jak Szybko i dziś jak co roku przychodzę do Was z pomysłami na prezenty walentynkowe, zarówno dla drugiej połówki, przyjaciółki czy dla siebie samego, bo czemu nie można samemu sobie sprawić w tym dniu prezentu? Moja pierwsza propozycja to case walentynkowy. Od serca. Najpiękniejsze znajdziecie oczywiście na Pinkland. Link zostawię Wam w opisie tego filmu. Case'y są nie tylko na iPhone'a, to warto wiedzieć, ale na przeróżne modele telefonów. Wzorów też jest cała masa, więc myślę, że będziecie mieć w czym wybierać. Drugi pomysł to pudełko walentynka. Idealny prezent dla przyjaciółki. Do pudełeczka ja tutaj wykorzystałam takie po czekoladkach. Włóż wypełnienie oraz różne drobiazgi. U mnie był to lizak w kształcie serca, perłowa spinka do włosów, lakiery do paznokci, breloczek serce oraz brokat, bo brokatu nigdy nie za wiele. Najlepiej, aby wszystkie rzeczy były w jednym kolorze, różowym albo czerwonym, bo te najbardziej kojarzą się z walentynkami. Pora na słodkości. Czekoladowe fondue. Z owocami jest perfekcyjne jako deser po kolacji walentynkowej. Przygotuj najróżniejsze owocki, czekoladę oraz długie wykałaczki. Mogą też być oczywiście widelce. Kolorowe owoce wyłóż na ładny talerzyk, natomiast czekoladę rozpuść w kąpieli wodnej i gotowe. Aby czekolada była cały czas ciepła, warto postawić miseczkę na specjalny podgrzewacz, no ale ja takiego nie posiadam. Pozostaje Wam tylko maczać owoce w czekoladzie i zajadać. Kolejna słodka propozycja to walentynkowe babeczki. Przygotuj mąkę pełnoziarnistą, mleko, olej kokosowy, jogurt grecki, jajko, maliny lub inne owoce, proszek do pieczenia i rzecz jasna foremki do pieczenia. Na początku zmieszaj ze sobą wszystkie płynne składniki. Potem dodaj te sypkie, czyli mąkę i proszek do pieczenia. Możesz też dodać jakieś słodzidło. Wszystko zmiksuj na gładką masę. Porozlewaj ją do papierowych foremek, a na wierzch powkładaj jeszcze po malince. Piecz w temperaturze 180 stopni przez pół godziny. Kiedy babeczki już przestygną, uformuj na każdej z nich krem z jogurtu i ładnie udekoruj malinkami oraz innymi cukierkami. Pychotka! Zamiast tradycyjnych kwiatów możesz przygotować te jadalne.
Galaretka, Oreo, serek waniliowy i ozdobne jadalne kwiatki. Galaretkę wsyp do gorącej wody lub tak jak jest napisane na opakowaniu. Kiedy wystygnie, dodaj 2 łyżki serka waniliowego. Zmiksuj i przelej wszystko do pucharków. Potem włóż do lodówki na parę godzin, a kiedy galaretka stężeje, posyp wierzch każdego pojemniczka pokruszonym Oreo, to taka niby ziemia, i powkładaj w nią te kolorowe kwiatki. Czy wiecie, że są one wykonane z barwionego opłatka? Ja je kupiłam w Auchan i powiem Wam, że ten deser wyszedł przegenialnie, ale jeszcze lepiej smakował. Jak prawie w każdym tego typu filmie proponuję Ci też zrobienie peelingu walentynkowego. Cukier gruboziarnisty, olej kokosowy oraz słodka posypka, najlepiej z cukrowymi serduszkami, to wszystko, czego potrzebujesz. Zmieszaj cukier z olejem i różową posypką. Później przełóż peeling do słoiczka i dodaj te serduszka. Chodzi o to, żeby one się po prostu nie rozpuściły wcześniej. Ponownie delikatnie wymieszaj, po czym posyp jeszcze raz wierzch serduszkami, jako tym razem taka dekoracja. Wygląda to prześlicznie, jest bardzo proste do zrobienia, no i cudownie działa na skórę. Mega Wam polecam ten domowy kosmetyk. Herbatka walentynkowa, czyli idealny prezent dla osób uwielbiających herbatę. Liściastą herbatę wyjmij z opakowania. W internecie możesz nawet zakupić taką specjalną z serduszkami. Dodaj do niej coś, na przykład błyszczyk do ust, wstążka i prezent zrobiony. Herbatkę możesz też przygotować inaczej. Tu będzie potrzebna nie sypana, tylko ta z torebeczkami. Ja wykorzystałam nawet taką specjalną, miłosną, która po zalaniu jest czerwona, więc jest to dodatkowy efekt. Oderwij ze sznurka papierek i przyklej w to miejsce serduszko. Takie specjalne szablony znajdziecie również w opisie tego filmu. Mega przeuroczo to wygląda i teraz nie pozostaje Ci nic innego, jak zaprosić ukochaną osobę na herbatkę. I ostatni pomysł jest właściwie jako dodatek na imprezę walentynkową, jeśli chcesz zrobić taką dla swoich koleżanek, na piżama party czy coś w tym stylu. Te pojemniki na pewno się przydadzą. W opisie zostawię Wam link, gdzie możecie pobrać takie szablony za darmo. No i wycinacie je, składacie, sklejacie i wsypujecie do środka walentynkowe cuksy. Rozdajcie każdej koleżance po takim pojemniku, no i możecie zacząć oglądać film, albo co lepsze, poobgadywać chłopaków przez całą noc.
I to już wszystkie moje pomysły. Dajcie znać, który Wam się najbardziej spodobał. I widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Pa!
On my own, and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side.